Dzień dobry Państwu, jesteś Kazimierz. Jesteśmy w Ocean City, Maryland. W centrum miasta, właściwie w części południowej, w downtown. Przy ulicy, znajdujemy się przy ulicy Baltimore. Tutaj po lewej stronie zaczyna się ulica pięćdziesiątka z Ocean City do Waszyngtonu i dalej. Tam jest most nad zatoką. Nad zatoką. Most, konkretnie mówiąc, to most zwodzony. Dzisiaj on jest nieużywany, bo nie ma turystów, więc statki nie przepływają. Jest dzisiaj szesnastego grudnia rano. Piękna, słoneczna pogoda. Ocean City jest miastem turystycznym. Tutaj wre, latem wre życie. Teraz niestety zimą jest tutaj opustoszałe. Stałych mieszkańców jest siedem tysięcy. Stałych mieszkańców siedem tysięcy. Zimą taka jest tutaj populacja. A latem, proszę Państwa, jest tutaj wczasowiczów, urlopowiczów, turystów nawet pół miliona. Jest to mała miejscowość, a latem jest tutaj bardzo dużo ludzi. Tu pokazuję taki dach półokrągły i spiczasty. Jest tam Urząd Miasta Ocean City, siedziba władz miejskich. Um, tak jak powiedziałem, latem jest tutaj do pół miliona ludzi, turystów. Teraz pójdziemy sobie zobaczyć nad ocean i zobaczyć plażę. Zobaczyć plażę. Nie wiem, jak tu nacisnę guzik trzy, zrobi się zielone. Zaraz zobaczymy. Atrakcją tej miejscowości Ocean City jest właśnie plaża, która ma sto metrów szerokości, piętnaście kilometrów długości i jest czyściutka, ponieważ jest jedną z najczyściejszych plaż w Stanach Zjednoczonych, ponieważ całą noc kombajny i inne maszyny. O, zmieniło nam się na zielone, dzięki temu, że nacisnąłem. O, możemy spokojnie sobie przejść.
I tak jak powiedziałem, latem tutaj całą noc maszyny, kombajny i czyszczarki, zamiatarki sprzątają i czyszczą plażę i jest w związku z tym piasek jest czyściutki, ładny, wygładzony i tutaj plażowicze z przyjemnością spędzają czas. Pokazałem Państwu przed chwilą napis Boardwalk. Boardwalk. Jest to również wielka atrakcja tutaj Ocean City. Jest to e, taka trasa spacerowa ułożona z desek długości trzy i pół kilometra, e, którą latem tutaj ludzie spacerują. E, wczasowicze spacerują całe wieczory, całe noce. E, w związku z tym, że tu jest mnóstwo, jest po jednej stronie jest ocean, plaża, a po drugiej stronie jest e, no, szereg sklepów, e, hoteli, basenów, są place zabaw, są e, salony gry, oczywiście nie, nie hazardowe gry, e, tylko takie zabawowe, ponieważ jest, Ocean City jest miastem rodzinnym i e, zakazane tu są e, wszelkie formy takiej rozrywki jak gry hazardowe, agencje towarzyskie i temu podobne. Ma być to miasto i pobyt tutaj sprzyjający, miły, sprzyjający dla rodzin z dziećmi. Tak wygląda tutaj ten boardwalk. Proszę zobaczyć. Z desek szerokości około dwadzieścia metrów. Tak wygląda w stronę północną i tak wygląda w stronę południową, ponieważ Ocean City to jest półwysep i tamten półwysep tam w tym końcu się kończy. Tak to wygląda. Latem tutaj przebywają tłumy ludzi, tłumy spacerowiczów. Tu się trudno jest przecisnąć. Jeszcze do tego jest, e, przejeżdża tutaj specjalny taki, specjalna taka kolejka elektryczna z kilku wagonów, taki pociąg. Można, to też jest atrakcją, można sobie tutaj całą tą trasę przejechać.
Przejechać i obejrzeć, relaksować się. Tu zobaczymy straszne słońce. To jest pomnik weterana, zegar, flagi. Nie, to jest pomnik strażaków. Ocean City Volunteer Fire Company, czyli Straż Pożarna Ochotnicza Ocean City. September jedenasty dwa tysiące szósty. Tak to wygląda, takie ładne miejsce. Dzisiaj niestety jest tutaj pusto. Boardwalk opustoszały. Opustoszały. Kilkanaście lat temu był ogromny huragan, w wyniku czego ten boardwalk został zniszczony, więc był w szybkim tempie odbudowany przez wojsko. Tam daleko, po lewej stronie jest wesołe miasteczko, jest koło młyńskie, koło diabelskie. Tutaj jest ulica Caroline Street. Caroline Street. O, Carolina Street. No i wszystkie sklepiki pozamykane, bo niestety te tłumy ludzi wczasowicze, urlopowicze po wakacjach wyparowali. Wyparowali. Także tu jest ten boardwalk z desek drewnianych, drewnianych desek ułożonych w wiadełkę, bardzo ładnie. Ławeczki, lampy. Latem jest tutaj przepięknie, tutaj jest cudownie. No i tu jest taka trasa e, wykonana z betonu. I tutaj częściowo ten pociąg, o którym mówiłem, dla wczasowiczów atrakcja, częściowo się tędy porusza. E, tutaj się wieczorem, latem można spotkać artystów, muzyków, różne pokazy, żonglerów. No, no wszystkie te ciekawoskie atrakcje, które spotykamy na, e, w takiej miejscowości turystycznej uczęszczanej przy plaży, przy oceanie. No i teraz ocean. Ocean zaraz Państwu pokażę.
Może tam podejdziemy bliżej. Bliżej. Po prawej stronie jest to wesołe miasteczko. Tam są, to jest koło diabelskie, są zjeżdżalnie, są różne trasy, huśtawki, no wszystko, wszystko co w takim wesołym miasteczku jest potrzebne. A tutaj e, na przedłużeniu tego boardwalku jest tam taki rekin, bardzo ciekawy. No i za wesołym miasteczkiem jest ogromny parking, może mieszczący no kilka tysięcy samochodów. Chociaż to wszystko jest dla e, wczasowiczów już za mało, bo tutaj przybywają, tak jak powiedziałem, setki tysięcy, setki tysięcy, setki tysięcy e, i parkingi e, prywatne gdzieś tutaj po ulicach, przy, przy budynkach są bardzo drogie. E, jest takie rozwiązanie, tak zwane park and ride, że przed Ocean City jakieś dwa trzy kilometry można zaparkować i dojechać sobie autobusem. Tam przed tym miastem są ogromne parkingi, tam dla wszystkich jest miejsce. Ale znowu każdy chce mieć samochód blisko siebie, żeby tam przynosić ten sprzęt i mieć pod ręką ten sprzęt tutaj potrzebny na plaży. Jeszcze chwilę, jeszcze sekundę i zobaczymy. Ocean właściwie jest już widoczny, ale wejdziemy na sam brzeg. Na sam brzeg. Proszę zobaczyć, jaka ogromna plaża. Tutaj jest trzysta metrów szerokości, ale tam dalej się zwęża około sto pięćdziesiąt metrów i ciągnie się przez cały półwysep piętnaście kilometrów długości. I latem tutaj cały czas są parasole, leżaki i turyści non-stop. Proszę zobaczyć, jak pięknie tutaj wygląda.
Te budynki, hotele, pensjonaty położone przy boardwalku i przy plaży. Tak wyglądają. O, latem można sobie wyobrazić, jak to jest pięknie i cudownie. Cudownie. I teraz jeszcze kawałeczek. Przywitamy się z oceanem. Jest to Ocean Atlantycki. I po drugiej stronie jest Europa, Hiszpania, Francja, Portugalia. Za Francją Niemcy, za Niemcami Polska. Także dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Spokojny, nie ma wiatru. Bo, ale pomimo, że nie ma wiatru, to proszę zobaczyć, jest to ocean, więc zawsze jakieś fale są. I tak wyglądają te fale na nasze przywitanie. Za blisko nie podchodźmy, bo niedawno czytałem, że w Portugalii czy w Hiszpanii fala zmyła siedmiu studentów i wszyscy zginęli, jeden się uratował. Że nagle z morza wychodzi taka potężna fala, przychodzi taka potężna fala, no i niestety tutaj tak to wygląda, proszę Państwa. Wspaniale, fantastycznie. Tyle, co miałem do powiedzenia. Pozdrawiam wszystkich w Wieruszowie, moich przyjaciół, znajomych, zainteresowanych i jak również wszędzie w Polsce. Pozdrawiam, pozdrowienia z Ameryki, z Ocean City, Maryland. Miłego dnia, bye bye, pa pa.